Dzień dobry. I do mnie przyszła zima. Ale ja wyszłam tylko na chwileczkę, bo będę zbierała nasionka z hibiskusa bylinowego. Już dojrzały, więc trzeba je wysuszyć, wydłubać, wysuszyć i wsadzić do lodówki. Biało, mroźno, ale ładnie. Nasionka wydłubane. Zobaczcie, tu dałam dla porównania 10 groszy, jakaś trawka. Mi tutaj jeszcze nasiona trawki, powsypałam je do kieszeni. I tak wyciągam razem z nasionami trawki. Pójdą do literatki. Z 2 dni poleżą sobie na grzejniku. No i jak podeschną, dam je do lodówki na dno. I oczywiście będziemy robić eksperymenty, będziemy siać. A kiedy to nie wiem, nieraz sieję końcem lutego, zależy od pogody, ile słońca. Także sezon będzie się zapowiadał, to powiem, że wysiewam. Sezon nasionkowy będzie. A teraz idziemy zobaczyć, co się na ogrodzie zrobiło. Bialuchno. Ale mamy piękną zimę, tylko że drogi paskudne. A tak, kochani, ładnie zabieliło. Pierwsze prace, które będziemy wykonywać, to oczywiście oczyszczanie z nadmiaru, ponieważ wygina nam gałęzie. Trzeba pilnować, śnieg jest ciężki. Także trzeba wziąć jakieś grabeczki i ładnie oczyścić. Bukszpan serduszko, niech sobie tak stoi, jego nie będziemy oczyszczać. Tutaj mamy fuksję, które jeszcze nie zabezpieczałam, bo mamy po -1 w dzień, -2 w nocy. Jeszcze niczym nie nakrywałam, ale jest kołderka zimowa, więc na razie kopczyków nie robię. Przyjdzie mróz, a śnieg nam zniknie, wtedy porobię im kopczyki. Tutaj pięknie jeżówki nam się prezentują. Niestety ptaszki nie mają możliwości zebrać nasion, ale jak będą głodne, to je znajdą. Będzie trzeba już ruszyć do sklepu zoologicznego, kupić słonecznik, bo moje ptaszki wybredne tylko słonecznik jedzą albo jabłka. Kosy uwielbiają jabłka. Tam mamy gunerkę. Jest nakryta tylko liśćmi i folią. Muszę iść po agrowłókninę, bo na długoterminową, na razie długoterminową, 10-dniową pogodę patrzałam, no to cały czas ma trzymać minus w dzień i w nocy po 7, 6. Także lepiej, żeby ta folia była zakryta śniegiem. No to jak najszybciej muszę wziąć włókninę, nakryć i później z powrotem dam folię. No trochę oczypywania będzie, dużo roślin nam się wygina, bo śnieżyk nam pruszy. Tutaj zobaczcie, <laughs> jak pięknie prezentuje się Trzmielinka z owocami jeszcze nie zostały zjedzone. Ale o, widzicie, właśnie kos uciekł, podjada nam nasionka. U mnie mają co jeść, tam kos jest na berberysie. No chodź, kolego, jeść. Uciekł, ale podjada sobie. A tutaj krzaczek biały, ale owoce żółte, jest to pigwowiec. Mamy bardzo dużo tu pod spodem, tylko śnieg zasypał. A ja sobie kilka sztuk zbiorę i będę dawała do herbatki jako cytryna. O, tam taka większe, ładne wiszą. Zobaczcie. Żółte kuleczki na środku. Taka po przymrożeniu jest doskonała. I bardzo dobrze smakuje w herbatce. Zamiast cytryny zbieram sobie właśnie owoce pigwowca. A tu nasienniki katalpy. Bardzo dużo nasienników. Zobaczcie, jakie strączki wiszą. Będą się otwierać dopiero wiosną. A tutaj mamy pęcherznicę. Zobaczcie, jak ptaszki wydubują z niej nasionka. Widać osypane i dłubane. Też mają co jeść, bo pęcherznica ma bardzo dużo nasion. I ptaszki mają co jeść. Także u mnie w ogrodzie nie muszę na prędko, na szybko, że ptaszki będą głodne, bo jest co podjadać. Wszystko się wykłada, śnieg bardzo mokry, więc trzeba iść po jakieś grabki. A tutaj owinęłam sobie samą agrowłókniną, taką cienką piwonię drzewiastą, bo już ma takie zalążki fajne. No i czarną pomarańczkę. Czarną chodzi pod względem czarną agrowłókniną. A tu pod spodem jest pomarańczka, która zimuje w gruncie. Zobaczcie, ile śniegu. A ja w adidasach zasuwam. <laughs> A tu fioletowe kuleczki. Są to nasiona pięknotki. W tym roku miała mało owoców. A tu pod spodem, gdzieś tu nasypałam delikatnie liści i zimują te, które wysiewałam wprost do gruntu. Lekko właśnie obsypałam tylko listkami, a śnieg zrobił kolejną kołderkę, więc więcej nic nie będę robiła. Tu hibiskus bylinowy, z tego co zbierałam nasionka, rzuciłam tylko takie dwie większe kępki liści. Na razie też wystarczy, śnieg jest. Tamta kępka to epimedium. Powinno być ładne zimozielone, ale jest białe.
Tu jeszcze muszę posprzątać, bo Basio zawsze był w tej budzie, ale niestety mi się nie zmieścił. Na razie jest sam styropian. Też już ma fajną kołderkę u góry. Zapełniona buda samymi liśćmi. I jeszcze jak przyjdą większe mrozy, to ten styropian, mam taką agrowłókninę, owinę i jeszcze bąbelkową folią. A tą budę muszę schować. Niestety Basio się tak rozszedł, że mi w tą budę nie weszedł. Hortensji nie zabezpieczałam, bo mi i tak marzną wiosną, mimo że są nakryte. Nie wiem, hortensję będę musiała gdzieś wyeksmitować. Zobaczcie, jak fajnie krzewy się prezentują, choineczki. Szczela śnieg pod nogami. Tutaj mamy akanta. Tu jeszcze Kaśka worku nie zdążyła posprzątać. Tam są liście z orzecha włoskiego. Zima mnie zastała, tak jak drogowców. Tutaj mamy fuksję nakrytą liśćmi. Dobra, idę do domu pospacerować. Może coś tam zakwitło, bo strasznie zimno w ręce. No i jestem w ogrodzie zimowym. A tutaj zakwitł nam starzec. Schował nam się tam za maureli. A to jego kwiatki. Jest wsadzony tutaj w donicy z kaktusami. W małej doniczce nie chciał mi rosnąć. A tu zobaczcie, rośnie jak szalony, pędy długie, wygina się. Zasłaniam go donicami, więc go nie widzę. No taką wybrał se porę, tak co roku kwitnie o tej porze. Tutaj zrzucę nam stare liście. Te liście nam wyschną. O, pajączek. Zobaczcie, zielony pajączek. Te liście nam wyschną i z tej partii zacznie nam produkować kolejne pędy, które będą miały piękne takie srebrne liście, a później pączusie. Oczywiście jest bardzo mało podlewany, bo tu jest chłodno, od 10 do 15 stopni. No i kwitnie właśnie o tej porze. Jakbym wiedziała, że on mi się tak tu rozejdzie, bo w doniczce mam drugiego, w ogóle nie chce rosnąć, mała doniczka, a tu rośnie jak wściekły. Zobaczcie, aż tam o. Aż tam wywędrował. I to jest rozgałęzienie tu z jednego korzenia. Także coś tam nam kwitnie. Oczywiście brugmansja również tutaj żółta, nie chce przestać kwitnąć. A inne wegetują. Albo tam widać, jak zasuszają sobie liście, bo nie podlewane. Zrobiło nam się tutaj ciemno, bo na poliwęglan nasypało nam śniegu.
Także czekamy na słoneczko. Niczym niedoświetlane i na razie nie podlewane. Odpoczywają sobie. Tu jest tigerek. No i na koniec filmu zielistka, która pięknie się przebarwia na pomarańczowo. Jest to zielistka pomarańczowa. Ona jest już starszą roślinką i wytworzyła mi taki pień, który muszę, no, pobawić się i oczyścić. Czeka ją przesadzanie. Doniczka widzę od kamienia, od wody. Tu są jej stare po kwiatkach pędy. Osypała się i zobaczcie, powstało nowe pokolenie. Tutaj już troszeczkę podrosły. Nie jest mocno podlewana. Jest w domu. Ma jasno, ale nie stoi na parapecie, tylko przy grzejniku na podłodze. I tutaj będą młode sadzonki, które się będą później pięknie wybarwiać. Tak jak mamuśka. Mam kilka sadzonek u córki w pokoju. I to wszystko uzyskane jest właśnie z nasionka. To jest mamusia najstarsza, która niepozornie na biało kwitnie i później wydaje nasionka i powstaje nowe pokolenie. Dziękuję za obejrzenie. Pozdrawiam Was serdecznie i uważajcie na drogach, bo ślisko. Cześć.